Elbląska Orkiestra Kameralna rozwija współpracę z gruzińskim dyrygentem Mirianem Chuchunajszwili. Artyści przygotowują się właśnie do wyjątkowego występu na jednym z najbardziej prestiżowych festiwali na Litwie. Wszystko zaczęło się we Wrocławiu od spotkania.
Rok temu, jak spotka spotkałem we Wrocławiu dyrektorka pani Karolina i wtedy ona zaprosiła mnie pierwszy raz z orkiestrą. Stąd już to jest nasz czwarty koncert. I każdy raz każdy jest, jest z nami, zaim sobie lepiej i oczywiście każdy, każdy raz jest lepszy koncert, lepsze brzmi.
Dyrygent podkreśla, że elbląscy muzycy tworzą dla niego idealne środowisko do artystycznej współpracy, bez wielkiego ego, ale z pełnym zaangażowaniem.
Współpraca z Elbląską Orkiestrą Kameralną zawsze jest dużo szczęścia, zawsze bardzo się um, przyjemność, duża przyjemność jest dla mnie z, z, z nimi, bo ja dużo podróżuję, dużo różnych orkiestrów, ale zawsze jak przyjeżdżam tutaj, to jest, ja no, bardzo cenię ich, to, ich doświadczenia i ich miłość, co oni robią.
Już piętnastego grudnia Elbląska Orkiestra Kameralna została zaproszona przez Szkołę Tradycyjnej Muzyki Słowiańskiej na Międzynarodowy Festiwal Sztuki Wieczory Bożonarodzeniowe w Wilnie. W Narodowej Filharmonii zagrają wspólny koncert z gruzińskim dyrygentem.
To jest festiwal już około więcej niż dziesięć lat i tam byli bardzo znani muzycy na tym festiwalu i to dla nich, i to jest Filharmonia Narodowa i tam jest bardzo ważne, żeby my będziemy grać muzykę polską, gruzińską i niemiecką.
Jak wygląda muzyczna chemia między dyrygentem a elbląskimi kameralistami, mogli przekonać się melomani podczas ostatniego koncertu Smyczki w blasku nocy. Teraz ten artystyczny dialog usłyszy także międzynarodowa publiczność.